Cześć, witam Was serdecznie, kochani moi widzowie. Dawno mnie nie było na kanale, ponieważ byłam bardzo zabiegana, a dzisiaj jest mój pierwszy dzień pracy. To jest, podjechaliśmy właśnie, praca w Leroy Merlin. Słuchajcie, będę Wam opowiadać, to jest moja trzecia praca w Polsce po przyjeździe z Anglii. Zobaczymy, jak będzie. Co do zarobków i tutaj ogólnie, co się u mnie tutaj dzieje. Oczywiście będę Was informować. Oczywiście najpierw dzisiaj mam taki pierwszy dzień szkolenia BHP, podpisanie umowy, więc dopiero będę wiedzieć, czy mogę mówić na temat zarobków. Wiadomo, te zarobki nie są jakieś nie wiadomo duże, no ale jeśli będzie klauzula, że nie mogę, więc niestety nie powiem. Ale będę starała się jak najwięcej Was tutaj informować. U nas się dzieje na budowie, jeśli ktoś ogląda męża mojego, Emil Koszty Budowy, tam wiecie, jakie postępy są, pomalutku, ale drobnymi kroczkami, ale do przodu. Ja z kolei będę również z domu nakręcać więcej po prostu. Wiadomo, że praca też mnie tutaj pochłonie, ale ogólnie co będę robiła z domku i jak tam będziemy jeszcze wykańczać, to po prostu zobaczycie. Oczywiście w wolnej chwili będę pomagać mężowi, żebyśmy tutaj razem, wspólnymi siłami do przodu tutaj, żebyśmy się wprowadzili w końcu. Dobra, ja uciekam, bo już mało czasu zostało, a nie chciałabym się spóźnić, bo nie lubię takich sytuacji. To uciekam, do zobaczenia. Pa, kochanie.
Pa.
<laughs> Widzimy się wieczorem. Pa!
Jak zwykle nie może mnie zabraknąć u Magdy na kanale. Proszę bardzo, Magdalenka tutaj sprząta. Odpalam kamerę. Mikrofon Magda założyła, mówię też, tutaj będę uczestniczył w tej rozmowie, bo wchodzi o kasę, kasę do mojego domu, do budżetu. Żona w końcu będzie przynosić szmal w Polsce, to jej trzecia praca. Także niech coś w ogóle powie. Magdalenka, szczęśliwa?
Tak, pierwszy dzień minął pozytywnie. Miałam szkolenie z przepisów BHP i przeciwpożarowe. No i myślałam, że zostanę tam 8 godzin, byłam 6, także też fajnie, nie spodziewałam się. Co do pracy,
Ale lipa, ja wam powiem, pierwszy dzień minął fajnie. Ja tu powinna powiedzieć, że tu już awansowała, jakaś duża premia, a tu minął fajnie, jakieś szkolenia BHP.
szkolenia BHP są bardzo ważne. Pracując za granicą, W dużej firmie również takie szkolenia mieliśmy i się powtarzały. No i przydało mi się na wczorajszym spotkaniu, ponieważ bardzo byłam dobrze tam troszeczkę obcykana we wszystkim, ale do rzeczy. Dostałam pracę na kasach, jako stanowisko kasjer.
No to będę miał zniżki, będę wpadał tam na tę kasę do Leroya i będę miał zniżki. Mi się to ukryje coś tam, co? I może ty jakiś towar mi tani przepuścisz, jak to będzie?
Także będziesz szedł do innej z koleżanek, o tak.
Do ciebie pójdę, żebym tanio miał w Leroyu.
<laughs>
A zniżki mamy, kochanie? Zniżki pracownicze?
Są, ale nie są takie, jakie myślałam.
Ile?
Dobra.
Ile jest?
5% niestety.
5% dla pracownika. Dobra, dobra i to, nie? Nie wszędzie są.
No właśnie. Nie wszędzie są. Co do takiego ogólnego wrażenia, no wszyscy wydają się sympatyczni.
Na pierwszy dzień, Magda, zawsze wszyscy są sympatyczni. Później cię będą nienawidzieć.
<laughs> To się okaże. Ale tak naprawdę, co tutaj Wam mogę powiedzieć? No, mam doświadczenie pracy, tak jak właśnie powiedziałam, w innych standardach niż tutaj może te polskie, gdzie już dwie prace poprzednie tutaj sobie miałam w Polsce i zdążyłam zauważyć. W tej pracy, tak jak właśnie standardy są zagraniczne, czyli szkolenia również tutaj będę miała. W poprzedniej niestety byłam sama sobie, musiałam sama sobie i wszystko ogarniać, więc pozostawiam.
Pozostawiona sama sobie. Brakuje słów?
<laughs> No dokładnie. Tutaj nie muszę się martwić, bo również takie szkolenia będą, nawet tutaj pani z BHP powiedziała mi, że we wrześniu będę miała szkolenie z używania gaśnicy. Tego nie miałam za granicą akurat wyjątkowo, gdzie naprawdę w naszej firmie również standardy bardzo wysoko trzymali co do przepisów BHP, a tutaj takie coś, taka niespodzianka, także nie mogę się już doczekać.
No bo za granicami generalnie nie każą. Generalnie jak widzisz pożar, to masz dyla dawać na punkt zbiórki.
Tutaj też oczywiście są wszystkie przepisy zachowane, ale to jest tak dla doświadczenia, no bo rzeczywiście nie zawsze trzeba wzywać straż. Nawet jak ja bym jechała autem, to żebym umiała się posługiwać gaśnicą. Także tutaj miałam wyjaśnione co i jak. Dobra, no ale chodzi o to, że Co do, aha, tutaj najważniejsze, co do zarobków.
To, co ja lubię, to, co mi się lubią najbardziej, kasa.
Tak, tutaj zwłaszcza Emil, no.
Ja wydaję, ona zarabia.
Co do zarobków, tak jak właśnie mówiłam Wam, że powiem, o ile w umowie nie będzie żadnej klauzuli. Oczywiście w umowie była taka informacja, że nie mogę udzielać informacji na temat zarobków, więc uszanuję to, oczywiście podpisując się nazwiskiem, imieniem, nazwiskiem, nie mogę zdradzić, ale nie jest to dolna granica zarobków, także to nie jest źle.
Dolna nie jest, ale dupy nie urywa, bo ja znam, nie? <laughs>
Dobrze, tak to właśnie wygląda. Oczywiście wiem, że jeśli będzie taka możliwość, znaczy taka okazja kiedyś, jeśli na przykład, nie wiem, będę chciała startować na inne stanowisko, aplikować też tutaj nie zabraniają. Jest taka możliwość, że no nie będę musiała być cały czas na jednym stanowisku. Nie chodzi o to, ja sobie po prostu lubię pracę z ludźmi, cenię sobie, dlatego bardzo jestem zadowolona, a tak naprawdę udało mi się w ostatnim momencie dostać tą pracę, ponieważ usłyszałam, że przez wakacje jest tak jakby wstrzymana rekrutacja i ja mówię, no to nie ma co czekać i tak naprawdę już to ostatni gwizdek, oczywiście wiem, że są to wakacje, ale no po prostu już musiałam wyjść do ludzi, ponieważ z tą budową czasami jest tak, że już mam jej totalnie dosyć.
Przestań świrować, ty. Powinnaś żyć tą budową, a nie.
Są momenty takie, że wiecie, jak widzę tutaj efekty, które idą, bo raz idą malutkimi kroczkami do przodu, a raz po prostu te etapy są widoczne tak od razu, tak szybko i tak właśnie mówię już tak konkretnie. A teraz czasami jest tak, że człowiek już po prostu mam dosyć, nie? A tutaj właśnie wykończeniówka, tak jak sama nazwa mówi, <laughs> wykończyć może i człowieka, i psychicznie, a przede wszystkim finansowo. No i tak to u nas, czy tam u mnie wygląda.
A ja wam powiem, że Magda trochę jest skromna, bo tak, ja wam powiem, jak to wygląda, bo przyjeżdżając do Polski 3 lata temu?
No, będzie 3 lata we wrześniu.
3 lata temu Magda złożyła papiery do urzędu celnego i też tam z komputerami związane, miała obsługiwać w języku angielskim, miała 3 testy w języku angielskim, 3 rozmowy online. Zdała, wybrali ją i generalnie zaproponowali jej duże pieniądze, ale że wtedy, że tak powiem, Sypały nam się te pieniądze z lewej i z prawej strony, mieliśmy ich naprawdę do bólu. Magda też między innymi nie przyjęła tej pracy, no bo z taką łatwością przeszła tą rozmowę i zaproponowali jej, że mówimy sobie w późniejszym czasie. Dom budujemy, nie ma warunków, bo oni mieli jej komputer tam wpuścić do domu, jej dać i tak dalej.
Tak.
Także stwierdziliśmy, że później. W tej chwili po tych 3 latach, no w sumie 2 latach,
Znaczy poczekaj, Emil, bo ty już tu mówisz, a ja jeszcze tutaj dopowiem, no bo tak naprawdę dystans, żeby tam dojechać. Tam za długo, to...
no dystans, żeby dojechać, to też no chwilowo miał być, bo mieli komputer dać do domu, nie?
No tak, tak, też ona.
A my nie mieliśmy miejsca, czyli generalnie i tak sumą summarum stwierdziliśmy, że jest łatwo w Polsce, bo było łatwo. Ja też poszłem do pracy, do 3 pracodawców, odwiedziłem w 2 dni i powiem wam, że wszyscy mnie od razu chcieli.
Tak, tak, tak.
Jak jeden mąż, moja decyzja, gdzie ja pójdę, wybrałem wtedy ten sklep elektroniczny, gdzie poszłem i tam też zrezygnowałem, mniejsza z tym, miałem iść do konwoju pieniędzy jako ochroniarz i miałem iść do takiej mieszalni farb, też bardzo dobre zarobki i też jak przyjechaliśmy do Polski, to mówię, wow, w ogóle kurczę, za moich czasów jak uciekałem z Polski, uciekałem pod względem, bo bezrobocie było tak ogromne i się za psie pieniądze robiło, przyjeżdżając, to mówię, no normalnie to jest przepaść. Minęło trochę czasu, wpuścili milionów imigrantów, jakby nie patrzeć, fajnie, szanujemy, też byliśmy imigrantami w innym kraju, dobrze nas traktowali, tak samo my traktujemy, też jesteśmy za tym, że wiadomo, jak imigranci mają swoją kulturę personalną jakąś, bo wiadomo, to zależy od człowieka, nie? To nie mamy nic przeciwko żadnym imigrantom, tylko że słuchajcie, te stanowiska pracy w tej chwili w Polsce się posypały. Nie ma tej pracy. Magda składała 20 czy tam więcej CV-ek.
Więcej, więcej.
No i generalnie ta praca na tych kasach się trafiła. Magda w ogóle miała podjąć miesiąc temu tą pracę ze względów zdrowotnych, bo coś się wywaliło u nas w życiu, nie mogła podjąć, była mocno kontuzjowana.
Kontuzjowana, no.
Także tak.
Już jest lepiej, także dlatego właśnie mówię, już mogę wystać 8 godzin bez problemu, także...
Tak, także podejmuję tą robotę i tak to wszystko wygląda.
<laughs>
No dobra, no co, kasa się przyda. Ja tu się wbijam na Magdy kanał, żeby bardziej wydusić z Magdy o zarobkach o tym, a ona tu nagle się okazało, że nie może mówić.
Tak, Emil tutaj.
No i to jest to, co ja powracam. Wiem, że to jest jej kanał, nie powinienem się wypowiadać, powinna Magda się wypowiadać, ale to jest to, co ja zawsze powtarzam. W Polsce jest jeden drugiego nie wyciągnie, bo jest zawsze zasłanianie ust. Nie wolno za dużo powiedzieć, za dużo pokazać, żeby inni nie mieli dobrze. Mimo to, że fajne warunki, standardy przechodzą, jakby są zaciągane z zagranicy, te wszystkie BHP, te szkolenia, nawet już nie mówię o głupiej wodzie, nie? Że tam jest woda do bólu, a w niektórych pracach pracodawca nie zapewnia swojej wody nawet.
No tutaj i kawa, i Woda i herbaty, wszystko tam, co bym chciała, to tam jest.
Niby to się wydaje takie głupie, ja przynies sobie butelkę wody i się napij, no ale fajnie mieć ją w pracy. Woda jest w kranie, można dozowniki podłączyć, można mieć zimną, gdzie ludzie pracują w jakichś tam kontenerach, na rynkach, w budkach, słuchajcie, handlują czymkolwiek, te baraki się nagrzewają, występuje tam bardzo dużo stopni, też nikt tego nie schłodzi, wiecie, o co chodzi, no to takie warunki pracy stworzone dla pracownika, to miło się siedzi, nie? Dość, że wiecie, jak to jest, mało płacą, to jeszcze dużo wymagają i jeszcze w ciężkich warunkach pracy, nie? Także no, znaleźć w tej Polsce dobrą pracę, mamy jakby wielkie korporacje z zagranicy, ale nasze stawki w Polsce, ja zawsze mówię, że są takie głodowe, nie? Wszystko jest tak drogie, ja wiem, że za granicą też się mocno popsuło, ale taka głodówka tutaj jest w tej Polsce, powiem wam, nie? Czysto teoretycznie zarobicie małych parę tysiączków, a rachunki, wynajem, kredyty, jedzenie to jest tak drogo, że ja to nazywam wegetacją, bo po opłaceniu fizycznie wszystkiego, jak pracujecie na godzinę, bo mówię tylko o tym, jak pracujecie na godzinę, to nie jesteście jakby w stanie z tej resztki, którą musicie przeżyć, coś zrobić, nie? Tak to wygląda. Coś, Magda, chciałaś powiedzieć? Bo to twój kanał.
<laughs> Się rozgadałeś. No bo wiecie, Emil to zawsze tak powie prosto z mostu, a ja to tak troszeczkę naokoło, naokoło, a on tak konkretnie. No, także ja jestem, no mówię, zadowolona od poniedziałku, weekend mam teraz wolny. Udało mi się, bo również w weekendy będę pracować. Grafiku jeszcze nie dostałam, dostanę w poniedziałek, oczywiście w poniedziałek wiem, na którą mam przyjść godzinę. Będzie kolejne szkolenie, czyli to jeszcze nie jest tak jakby dzień takiej konkretnej pracy, że już postawią mnie i rób swoje. Będę miała osobę, która się <laughs> ze mną zajmie się mną. Nie pozostanę sama na pewno. Pierwszy dzień tak słyszałam, jak już pójdę na tę kasę, to słyszałam, że będę przyglądać się, jak w ogóle wygląda praca na kasie, bo wiadomo, że w każdym miejscu pracy to jest troszeczkę inaczej. No i następnie będę miała taką osobę, która ja już będę siedzieć na kasie, a dziewczyna będzie mnie obserwować i mi oczywiście tłumaczyć i pomagać. Także to jest też fajne, że każdy, tak jak się też dowiedziałam tutaj wcześniej od kierowniczki też, że zawsze gdzieś jesteśmy razem, tak? Nie, że zostaję sama sobie, tylko po prostu jeśli jest jakiś problem, to zawsze mogę wykonać telefon, bo telefon również będę miała przy sobie, żeby się kontaktować tutaj właśnie z innymi pracownikami. No i że nie zostanę sama ze sobą, sama sobie i tak naprawdę będę siedziała i nie będę wiedziała, co mam zrobić. Także tutaj absolutnie nie ma z tym problemu. Także fajnie. Co do dziewczyn czy chłopaków, bo nie wiem, kto tam jeszcze będzie z nami pracować, bo jeszcze nie zdążyłam poznać, tylko zdążyłam tam poznać kilka dosłownie osób, ale to tylko się przywitałam i tylko na tyle. Także nie mogę się więcej na ten temat wypowiedzieć, tak samo do samej pracy, czy mi się podoba, czy nie. Też nie wiem, bo może być tak, że będzie niezbyt fajna lub coś będzie mi nie odpowiadało, a może być tak, że będę bardzo zadowolona i po prostu bym powiedziała, kurczę, jak fajnie, że dostałam tą pracę.
Wróćmy do tego, że jak ci nie będzie odpowiadało, to co wtedy?
To zmienię na inną. <laughs>
Magda to zmienna jest, co się nie odpowiada i G dodaje.
Ale ogólnie jestem osobą taką, że jak już zostanę, znaczy jak już pracuję w jednej firmie i jest dobrze, to nie szukam gdzie indziej, no bo to nie ma sensu dla mnie. Tutaj jeszcze jest taka, że stanowisko kasjer na początek, jeśli będzie mi się podobało, będę mogła tam zostać i pracować, ale jest również możliwość awansu czy zmiany stanowiska. Także to też jest na plus, ponieważ już taką informację też dostałam, że to nie jest tylko, że siedzę i już tylko będę na jednym stanowisku. Także jeśli będę miała taką ochotę, mogę próbować. No ale to zobaczymy z czasem. Na razie nic tutaj się na ten temat nie wypowiem, no bo muszę troszeczkę popracować. Mam nadzieję, że będzie miło.
A zrobisz mi tam jakieś miejsce, to dopchasz mnie tam po znajomości? Bo mnie raczej z moimi papierami wyszkolenia zawodowego to nie przyjmą. <laughs>
Wiesz co, czy będzie taka możliwość, jeśli byś chciał gdzieś tam na magazyn?
Jaki magazyn?
Zobaczymy.
Ja nic nie mówiłem o żadnym magazynie.
<laughs> A co, na kasę?
Magda, tylko stanowisko kierownicze. Nie znasz mnie? <laughs> Jak mnie nisko pocisnęła na tym necie. Dobra, kończymy, słuchajcie, to nagranie. Dobrze, że ja trzymam kamerę na jej vlogu, nie? Także to na tyle i trzymajcie się.
Ojejku.
Dobrze mówię?
Tak, pozdrawiamy, do usłyszenia. Dzięki, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że osoby, które mnie dotychczas oglądały, nadal będą śledzić moje poczynania. Łapki w górę.
I wszystkiego dobrego, także pozdrawiam i do usłyszenia. Mam nadzieję, że się wkrótce zobaczymy.
Częściej będziesz nagrywać, tak?
Oczywiście dla Was będę na pewno częściej niż teraz. Słuchajcie, no dzieje się dużo. Będę pokazywała również, co tutaj u mnie, no bo wiadomo, w kuchni, jak widzicie, proszę bardzo, siup, siup, co ja mam? Nic nie mam, nic nie mam, dopiero będę, o, kubki są. <laughs> Kubki są i praktycznie wszystko puste, także zostańcie ze mną, śledźcie mnie, będę pokazywała, jakie rzeczy tutaj, nie wiem, wchodzą do kuchni, co kupuję, jak będzie moja garderoba wyglądać, podłogi u góry, jak będą ładnie położone już. Nie wiem, czy będę miała okazję z mężem kłaść te podłogi, czy on po prostu będzie musiał sobie sam poradzić. Jeśli będę miała chwilę wolnego, to oczywiście tutaj przyjdę. Garderoba? Również muszę się tym zająć, ponieważ wiecie co, to najlepiej ja bym te ciuchy wszystkie, co mam w domu, no bo wiadomo, trochę tutaj dostałam boczków, trochę tutaj. <laughs>
Raczej wszędzie dookoła.
Także garderobę mam, ale ja bym najchętniej wzięła wszystko i poszło z dymem. Znaczy, nie dosłownie z dymem, tak? Tak, żebym gdzieś to wydała i bym sobie coś nowego kupiła do nowej garderoby, no bo wiadomo, że chociaż ja nie lubię zakupów, nie lubię zakupów z ciuchami <laughs> również, ale by mi się tak przydało właśnie coś takiego zrobić. Na początek oczywiście ja wszystko sobie wezmę tutaj z domu, też Wam po prostu pokażę, jak to wszystko wygląda. No i śledźcie, tak jak powiedziałam, śledźcie mnie, a zobaczycie, co u mnie słychać, jak tutaj się odnalazłam, ponieważ widzicie, że kuchnia już stoi. Oczywiście mogę tak powiedzieć, że indukcji jeszcze nie używałam ani razu, nic nie gotowałam, nawet już myślałam, żeby coś przynieść i coś tutaj zrobić, ponieważ będę się uczyć <laughs> funkcjonowania, jak funkcjonuje ta znaczy płyta. Piekarnik, jak to piekarnik możecie powiedzieć, ojejka, wszystko tak samo. Mikrofalówka, piekarnik też będę używała, bo nie wiem, jak praktycznie, jakie tam ma funkcje. A jeszcze tylko wspomnę szybko o indukcji. Znajoma do mnie mówiła, że używała indukcji i mówi, że jeśli trzyma patelnię i chce zrobić naleśniki, no to ja jak wlewam, no to oczywiście podnoszę, tak? Ona mówi, no i indukcja się wyłącza. Ja mówię, no co ty teraz? No bo rzeczywiście jak podniesiemy Garnek, to indukcja się wyłącza. Wiem, że dla niektórych to jest banalne i śmieszne, że <laughs> o takim czymś mówię, ale ja wcześniej nie używałam, więc nie wiem, jak tutaj będę musiała sobie jakoś poradzić. Ona mówiła, że na początku też jej było ciężko, że nie wiedziała, ale potem już ogarnęła. Co do gotowania również to trzeba się przyzwyczaić, bo każda, wiadomo, indukcja troszeczkę inaczej tam działa. A ja używałam praktycznie całe życie gazówki, więc tutaj też wiem, że inaczej się to używa. Dobra, to tak na tyle. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki. Łapki oczywiście, tak jak właśnie mówię, w górę. Subskrybujcie, jeśli ktoś mnie jeszcze nie subskrybował, żeby właśnie zobaczyć, co u nas dalej tutaj na budowie się dzieje. Już praktycznie tak budowa, już mogę powiedzieć, że nie, już w domu u nas. Dobra, to tak, buziaczki, pozdrawiam, pa.